Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam moje stado podstawowe na rok dwa tysiące dwudziesty. Dobra, zaczynamy. Tutaj mamy pierwszą samiczkę termuncką. Jest to samica oczywiście z rodowodem. Jest ona raczej kotna, chociaż pewny na sto procent tego nie jestem, ale mam nadzieję, że jest ona kotna. Jest ona, jak wiadomo, z czerwca. W ogóle wszystkie te króliki termunckie są z początku lub z końca czerwca. Dobra, to myślę, że to tyle o samiczce. Więcej o niej będzie przy wykocie, o ile on nastąpi. Tutaj mamy pięć maluchów i samicę, która została znowu dopuszczona, żeby były jakieś młode na mięso. Ona już jest dopuszczona. Te młode mają już cztery tygodnie trzeciego stycznia. Mam już na nie kupca. Tam jest jeden fajny taki szary maluch. Może zaraz wam go tutaj jakoś spróbuję pokazać. Taki mały. O, ucieka, ale tam go będziecie widzieć. Taki mały szary. I wszystkie, jak widać, są takie brązowe. Są one ogólnie po samcu e, belgijskim, tym wcześniejszym. Gdzieś on tam pewnie był. No i tak, tutaj mamy tą samiczkę, co był y, u niej wykot. Przed chwilą sprawdziłem jej gniazdo, czy chowa wszystkie młode. Jest wszystko dobrze, ma osiem młodych. Młode mają już dwa tygodnie. Tu mamy kolejną samiczkę termuncką. Ona y, również możliwe, że jest kotna. W ogóle ona jest tyle fajna, że daje się... O, jest milutka, fajna i daje się pomiziać. I o niej chyba tyle, też również czekamy na wykot u niej. Ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie z tym wykotem. Jeszcze jak na razie to nie wiem, czy ona jest kotna na sto procent. Tutaj mamy jednego z moich trzech samców termunckich. Bardzo ładny samczyk, bardzo ładne oceny. No, fajny samiec. W wadze około czterech kilogramów, bo na święta ogólnie też dostałem wagę i już można sobie ważyć króliki. Tutaj tak, tutaj już wróciła do mnie ruda. Jest ona zakocona samcem belgijskim żółtym od Wassenbergera. Od Wassenbergerem jest pokryta. No i myślę, że będą fajne młode, o ile się odchowają. I ogólnie samica to jest również na sprzedaż, możliwość wysyłki.
Tak jak zresztą ze wszystkimi królikami jest możliwość wysyłki. I tamte samiczki również zostają. Ta samiczka jeszcze nie wiem, czy na pewno będzie zostawała na ten sezon. Raczej, raczej nie, ale też możliwe, że zostanie. Jeszcze zobaczymy, co z nią będzie. Jest to ta jedna z tych termundzkich bez rodowodu. Jak będzie ktoś na nią chętny, to mogę ją sprzedać. Tutaj mamy drugiego z samczyków. Właśnie do niego była dopuszczona ta samica z tymi młodymi. No, samczyk również bardzo fajny. Aczkolwiek chyba między nim a miały być trzy samce bez pokrewieństwa. A między chyba tym a tamtym jest jednak pokrewieństwo, mimo to, że tamten jest z innej hodowli. No ale to w przyszłości będziemy sobie tam już yy, myśleć nad jakimś innym królikiem. Tutaj mamy samicę belga, yy, belga szarego. Ta samiczka myślę, że pójdzie do zakocenia, bo jak na razie nie chce się zakocić. Mam nadzieję, że się uda ją zakocić, jeśli nie, to też jest ona na sprzedaż. Tu są piękne samice termundzkie. Mają one wagę cztery kilogramy, czyli już gdzieś tam do krycia. Niektóre mają tak cztery trzysta, cztery czterysta mają. Więc już są to samiczki tak naprawdę do krycia. Tu mamy samicę belga białego, która za niedługo będzie sprzedana. Chyba. Raczej tak. Tu mamy samicę termundzką, która jest raczej zakocona, jak widać po ściółce jest poprzekopywana. No ale zobaczymy, czy samica jest godna. Tu mamy mojego głównego i naprawdę ładnego samca belga. Jest to samiec z kwietnia. Samczyk naprawdę ładny, waży siedem kilo. Jak na kwietniowego królika myślę, że bardzo ładny, bardzo ładny, rozbudowany zad. Tutaj mamy samiczkę ze stycznia. Samiczka generalnie została nim już pokryta, ale nie jestem pewien, czy, czy została pokryta. Ale będę to wiedział, jak no za tydzień myślę, będę ją już ją zbadam, czy jest pokryta. Dobra, to by było tyle ze stada podstawowego. Ja się z wami żegnam, cześć.